Bohater cudownego serialu, który mi towarzyszył w dzieciństwie. Zagubiony w czasie. Co się z nim stało? Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, Aleja Gwiazd. Witam was, moi drodzy, serdecznie i na wstępie zachęcam do sprawdzenia materiału na temat Richarda Deana Andersona, oczywiście człowieka znanego z serialu MacGyver. A oprócz tego możecie zerknąć na materiał, który zrealizowałem o Chucku Norrisie. Tutaj nie ma żartów, bohater Strażnika Teksasu. No i na deser David Hasselhoff, którego możemy kojarzyć z serialu Słoneczny Patrol. A gościem dzisiejszego odcinka jest Scott Bakula. To zdecydowanie był okres szkoły podstawowej. Ja wiem, że serial Zagubiony w czasie był puszczany na różnych kanałach telewizyjnych, ale ja go pamiętam właśnie z tego okresu, z okresu, w którym wracałem ze szkoły, siadałem i oglądałem serial Zagubiony w czasie na kanale RTL 7. Wspominam te czasy naprawdę z wielkim sentymentem, kochani, ponieważ ten serial dawał mi coś więcej niż kino sztuk walki. Ja wiem, że wiele osób mnie kojarzy tutaj, że się znam głównie na filmach akcji i o tym opowiadam, natomiast ten serial miał od zawsze szczególne miejsce w moim sercu. I aż dziwne, że nie poszedłem w filmy science fiction o podróżach w czasie. No ale dobra, słuchajcie, główny bohater Sam Beckett podróżował w czasie i zmieniał to, co nie zostało zmienione przed śmiercią bohaterów, w których się wcielał. Próbował naprawić relacje, próbował zrobić różne rzeczy i za każdym razem to się kończyło wiadomo w jaki sposób, a on musiał się przenieść ponownie, był jakby uwięziony w tym. Niesamowita historia, słuchajcie, to jest serial, którego wszystkich odcinków niestety nie oglądałem, bo ja go oglądałem właśnie wtedy w dzieciństwie, kiedy, tak jak już nieraz mówiłem, nie wiedziałem, że jest podział w ogóle na jakiekolwiek sezony. Jak leciało, to się oglądało. No i słuchajcie, teraz już wiem, że to ma tam kilka sezonów i tak dalej. Będę się musiał za to zabrać, tak, nie, wiecie, już jako dorosła osoba. Natomiast ten serial miał wiele wzruszających momentów i wiele przejmujących w momencie, kiedy główny bohater się wcielał w osoby, które my znamy. No, chociażby w Elvisa Presleya, tak?
To był serial, który dostarczał całą gamę emocji. No i w takim dzieciaku jak ja pojawiało się pytanie, co by było, gdybym to ja mógł podróżować w czasie. No i w sumie troszeczkę podróżuję właśnie teraz do tego serialu, a bardziej do głównego bohatera, który wcielił się w główną postać, czyli Scott Bakula. Moi drodzy, człowiek, który występuje w roli głównej, sprawiał wrażenie bardzo sympatycznego. Tak naprawdę jeszcze do niedawna nie wiedziałem, co się z nim stało, no ale oczywiście przygotowując się do materiału, to dowiedziałem się, że między innymi wystąpił w latach 90., później, w późniejszym okresie właśnie, w takim serialu jak Pan i Pani Smith. Nie chodzi tutaj o ten tytuł filmowy, który kojarzymy z Angeliną i Bradem Pittem, tylko o autentyczny serial z połowy lat 90. Potem na przełomie wieku wystąpił, moi drodzy, w serialu Star Trek Enterprise. I tam też nastukał naprawdę dużą, dużą ilość odcinków. Co więcej, on cały czas jest aktywny i jeszcze do niedawna występował w bardzo popularnym serialu, o którym zaraz wam wspomnę. Moi drodzy, co się z nim stało i jak wyglądała jego historia? Scott Bakula urodził się w 1954 roku w Stanach Zjednoczonych, no bo to jest oczywiście amerykański aktor. I to taki z krwi i kości, bo zaczynał na deskach teatrów. Moi drodzy, urodził się w stanie Missouri, czyli w samym środku, no może nie do końca w samym środku, prawie blisko środka Stanów Zjednoczonych. Jego tata był prawnikiem, a oprócz tego miał młodszą siostrę i młodszego brata. Uczył się w szkole średniej w Jefferson College, a potem poszedł na Uniwersytet Kansas. No i moi drodzy, nie skończył tej szkoły, ponieważ przed okresem wakacyjnym pojawiła się niesamowita możliwość, a on od zawsze chciał być aktorem i występować. Rzecz jasna, jak w większości przypadków. No i słuchajcie, możliwość się pojawiła taka, żeby pojechać w trasę z występami z musicalem pod tytułem Godspell, Zaklęcie. No była to wielka możliwość. Bakula poszedł do rodziców i z nimi porozmawiał. Wiecie, tutaj jest taka możliwość, <laughs> można robić karierę. No i słuchajcie, rodzice na to przystali. Powiedzieli, że spoko, jeżeli chcesz teraz pojechać na tą trasę, to no może być tak, że zawalisz ten rok w szkole, ale zawsze będziesz mógł za rok do szkoły wrócić i będzie okej. No i słuchajcie, tak się miało stać, ale się nie stało, ponieważ w momencie, kiedy Scott zrezygnował ze szkoły i zrobił już pierwsze kroki do tego, żeby pojechać w tą trasę, to się okazało, że trasa z różnych przyczyn się nie odbędzie. A już było później za późno, żeby wrócić na ten rok szkolny. No i słuchajcie, tak się to potoczyło, że Ta sytuacja spowodowała, że przerwał naukę, ponieważ później jeszcze miał takie zapędy. Składał różne podania do różnych szkół, nawet do teatralnych, ale nie mógł się zdecydować. No i finał finałem na uniwersytet nie wrócił, a trasa się nie odbyła. Ale słuchajcie, nie poddał się, dalej krążył gdzieś tam po środowisku ludzi, którzy występują i zdarzyła się okazja, ponieważ w 1977 roku zadebiutował na trasie z musicalem Shenandoah. Moi drodzy, to był musical, który odniósł sukces, a w roku 1982 zaczął występować w przedstawieniach na Broadwayu, moi drodzy. W międzyczasie też wziął ślub. No i słuchajcie, zaczął odnosić sukcesy na tym Broadwayu, również występował na Off-Broadwayu, no i na deskach teatrów bardzo dobrze sobie radził. W pewnym momencie agentka, z którą miał podpisany kontrakt, doradziła mu, żeby przeprowadził się do Los Angeles, ponieważ Broadway, wiadomo, to jest Nowy Jork i trzeba było pojechać na zachodnie wybrzeże. Postanowił, że to zrobi i wraz z małżonką przeprowadził się do LA, żeby spróbować swoich sił w aktorstwie już przed kamerą. Występ na Off-Broadwayu w przedstawieniu Free Guys zagwarantował mu malutką rolę, moi drodzy, w jednym odcinku serialu Disneyland. I to było w roku 1986, także troszeczkę czasu musiało minąć. Chwilę później wystąpił, moi drodzy, w serialu komediowym pod tytułem Gang Ho albo Gung Cho, zależy jak to się czyta, mistrzowie kung fu powinni wiedzieć, no ale różnie to bywa, moi drodzy. Tam wystąpił w 9 epizodach i to była poważna rola, tutaj już się zaczęło. Chwilę później, bo w roku 87 pojawił się w filmie telewizyjnym pod tytułem Ostatni Taniec. No i też wystąpił w 5 epizodach Projektantek. Natomiast w roku 1988 dostał po raz kolejny ważną rolę, taką jak ta Gang Cho. I ta rola to była w serialu Eisenhower i Lutz. Tam się pojawił w 13 odcinkach, również ważna rola. Na pierwsze skrzypce, można powiedzieć. Potem wrócił do Nowego Jorku i zagrał, moi drodzy, w występie pod tytułem Romance, Romance na Broadwayu, za co został nominowany do nagrody Tony za najlepszą rolę w musicalu. Także, tak jak wielu z tych bohaterów, o których tutaj na Alei Gwiazd opowiadam, nie mógł się powstrzymać. Tak to jest, że wielu z tych, którzy gdzieś tam wywodzą się z Broadwayu, to później na ten Broadway wracają prędzej czy później. No i tutaj ten powrót, jak widać, okazał się sukcesem, co oczywiście przełożyło się też na to, co się dzieje przed kamerą, ponieważ to właśnie wtedy otrzymał propozycję występu w serialu Zagubiony w czasie.
Serial Zagubiony w czasie. Magiczny tytuł. Tak jak już wspomniałem, wielki sentyment mam do tego serialu. Słuchajcie, prawie 100 odcinków nastukali. Teraz już wiem, że to 5 sezonów. Widzicie, po czasie się człowiek dowiaduje. No i słuchajcie, tam na planie Scottowi towarzyszył inny aktor, którego też pewnie kojarzycie. Dean Stockwell. Może o nim byście chcieli też odcinek na kanale Aleja Gwiazd. To jest ten facet, który mu tam cały czas towarzyszył. I tak jakby to on go wysyłał w te różne podróże. Słuchajcie, zmiana czegoś, naprawienie czegoś z przeszłości. To jest niesamowity motyw. I też wzruszający. Ja pamiętam jedną taką scenę, to było chyba w jednym z pierwszych odcinków, kiedy to główny bohater, czyli Sam Beckett, grany przez Bakulę, miał możliwość zadzwonienia do swojego nieżyjącego ojca. Jeden z pierwszych odcinków, które były emitowane. No to było niesamowicie wzruszające. No bo wiedział, że już, wiecie, nie żyje, a on z nim rozmawia przez telefon. No i nie może powiedzieć, to ja twój syn. Wiecie, o co chodzi, nie? Coś wspaniałego. Także ten serial miał takie momenty, takie, które po prostu chwytały za serducho i myślę, że w tym jest cała magia, bo właśnie te produkcje z lat 80. i 90., oczywiście nie wszystkie, bo była, przyznajmy też, no cała masa gniotów, <laughs> których by się nie dało już dzisiaj obejrzeć, ale dużo produkcji z tamtych lat uchwyciło coś takiego, co spowodowało, że te produkcje są długowieczne i nawet po latach gdzieś tam ta nutka w sercu gra. I tak jest w przypadku serialu Zagubiony w czasie. Słuchajcie, ten serial w swoim czasie był oczywiście też doceniony przez krytyków. Rola Bakuli też była doceniona, słuchajcie. Czterokrotnie był nominowany do Primetime Emmy za Zagubionego w czasie. Poza tym trzykrotnie do Złotego Globu, z czego raz się udało. Tak, moi drodzy, Scott Bakula dostał Złotego Globa za ten serial. Serial był robiony do roku 1993. No i z jednej strony możemy powiedzieć, że my mamy co wspominać, że my mamy fajne wspomnienia z tym serialem. Mam nadzieję, że nie tylko ja, nie? Także dajcie znać w komentarzu, jeżeli wy też, bo tak mówię, my, wiecie, różnie to jest. Natomiast on to opłacił czymś innym, moi drodzy. Swoim życiem rodzinnym, ponieważ ten serial spowodował, że się rozstał ze swoją małżonką, ponieważ podczas realizacji tych 100 odcinków przez te wszystkie lata go prawie w ogóle nie było w domu. Prawie w ogóle go nie było w domu. Wziął potem rozwód, no... Potem znalazł oczywiście inną partnerkę życiową, ale już to działało na zupełnie innych zasadach. W sumie wam powiem to od razu teraz, nie będę tam skakał już po tych jego perypetiach związkowych. Natomiast On później, już po realizacji serialu Zagubiony w czasie, bardzo mocno podczas różnych kolejnych, zwłaszcza serialowych produkcji, zaznaczał w kontraktach, ile on może czasu pracować. Że na przykład, no, bite 8 godzin na planie i do domu, albo po prostu przerwa, żeby porozmawiać przez telefon, żeby po prostu mieć czas dla rodziny. Także on już wyciągnął wnioski z tej pierwszej sytuacji i później już mu się to wszystko dobrze poukładało. No i słuchajcie, i dobra, mamy Zagubionego w czasie, wspaniały serial. I co się potem działo? No kochani, coś się działo, ale zanim wam powiem co, to muszę wspomnieć jeszcze o produkcjach, które zrealizował podczas tworzenia serialu Zagubiony w czasie. Słuchajcie, dostał rolę w filmie pod tytułem Trudne zwycięstwo w roku 1991 i warto o tym wspomnieć, moi drodzy, bo to była komedia sportowa, w której wystąpił w roli głównej. I ten film, moi drodzy, odniósł też mały sukces kinowy. Przy 13 milionach budżetu zarobił 26 baniek. A oprócz tego w 92 roku wystąpił w kryminale telewizyjnym pod tytułem W cieniu mordercy. No i teraz przechodzimy kulturalnie do tego, co się działo po serialu Zagubiony w czasie. Co się działo, moi drodzy? Produkcja z Bruce'em Willisem, byście pomyśleli, jak to możliwe. A jednak i to taka, którą mało kto w ogóle kojarzy. Rok 1994. Barwy nocy, psychologiczny, uwaga, erotyczny thriller z Bruce'em Willisem. Dokładnie tak, taki tytuł miał miejsce w jego filmografii, tam wystąpił też Scott. Natomiast w roku 94 pojawił się w produkcji z Rosanne Arquette, moi drodzy, pod tytułem Ścigana. I jest to thriller. W tym samym roku Obsesja, kolejny psychologiczny thriller. No i w roku 95 Władcy Iluzji. Też horror, thriller. Także widać, że producenci upatrzyli sobie Scotta właśnie do takich ról w dreszczowcach. W przedziale tego okresu, czyli od roku 93 do 96, pojawił się również w serialu. Czyli można powiedzieć, że po Zagubionym w czasie był też serial Murphy Brown i tam wystąpił w 13 epizodach. W roku 96 komediodramat pod tytułem Tato, masz syna. No i w tym samym roku otrzymał rolę w serialu, o którym wspominałem na początku, czyli Pan i Pani Smith. Tutaj się pojawił w 13 epizodach. Oczywiście ten serial później został przerobiony na film, w którym wystąpiła Angelina i Brad Pitt, który odniósł ogromny sukces. W roku 1999 produkcja pod tytułem Net Force, potem Sezon Terroru I uwaga, w tym samym roku produkcja bardzo znana, ceniona, produkcja, która odniosła olbrzymi sukces z Kevinem Spacey, czyli film pod tytułem American Beauty. Jak się okazuje, na tym się nie skończyło i Scott Bakula cały czas występował również po roku 2000, no i w roku 2000, bo pojawił się chociażby w dramacie pod tytułem Poza podejrzeniem czy innym dramacie Aniołki Taty. Natomiast w 2001 roku wystąpił w produkcji dość ciekawej pod tytułem Życie jak dom, moi drodzy, to jest dramat. Lubię ten film, mam do niego jakiegoś rodzaju sentyment, uważam, że to jest produkcja taka w stylu feel good movie, czyli film, który oglądasz i po którym czujesz się dobrze, lekki dramat, bardziej taki obyczajowy, z morałem, można coś z tej produkcji wywnioskować. Dość ciekawy, ciekawy tytuł. Od roku 2001 do roku 2005 występował w serialu Star Trek Enterprise i tam się pojawił w 98 epizodach. Natomiast później była cała eskapada serialowa, moi drodzy. Pojawił się w 7 odcinkach serialu Chuck, kto zna, ten zna. Oprócz tego wystąpił w 22 epizodach serialu Mężczyźni w średnim wieku. Warto też się przyjrzeć tej produkcji. No i 5 epizodów serialu, który jest kojarzony pewnie bardziej przez kobiety, czyli Gotowe na wszystko, moi drodzy. Natomiast w 2014 roku pojawił się w kolejnym serialu pod tytułem Spojrzenia, tam wystąpił w 8 epizodach. Zobaczcie, ile tych seriali. Ja aż się samemu dziwię, że ja go w niektórych z nich nie rozpoznałem i tak wielu tytułów z nim nie widziałem też. To jest niesamowite, że kurczę, ten facet mi po prostu autentycznie przepadł po Zagubionym w czasie, a ile on zrobił. No i słuchajcie, ta produkcja, o której wspomniałem, że o niej wspomnę, czyli Agenci NCIS Nowy Orlean, moi drodzy. To jest serial, który był realizowany od 2014 roku do 2021, czyli można powiedzieć świeża sprawa. No, zależy dla kogo, ale dla mnie to jest świeżyna jak nic. No i słuchajcie, tutaj 155 epizodów. Można powiedzieć, że jeden z popularniejszych seriali z nim. No, 7 sezonów zrobili. On tam występuje w roli tytułowej, no jest na okładce, no coś niesamowitego, także jeżeli ktoś by chciał zobaczyć tego gościa po latach, teraz już w wieku pod 70 w tym serialu, no to śmiało można sobie odpalić tych agentów NCIS Nowy Orlean. W 2024 roku pojawił się w jednym epizodziku Zbrodni po sąsiedzku, oczywiście bardzo popularny serial, no nawet w Polsce, ponieważ widziałem gdzieś nawet na przystankach autobusowych i tramwajowych plakaty ze Steve'em Martinem, także tam też go można znaleźć w jednym odcineczku.
Scott Bakula cały czas działa i coś tam robi, coś tam kombinuje aktorsko, moi drodzy. Chciałbym tylko wam jeszcze powiedzieć, że w latach 2022-2024 powstał remake serialu Zagubiony w czasie. Remake, który doczekał się dwóch sezonów. Pierwszy sezon ma 18 odcinków, a drugi sezon ma 13 odcinków. Oczywiście historia jest ta sama, a w roli głównej występuje azjatycki aktor Raymond Lee. Także jeżeli ktoś by chciał wrócić do tej tematyki i sobie obejrzeć remake, to jest taka możliwość. Natomiast jeżeli chodzi o Scotta Bakulę, no to szkoda, że go nie zaangażowano do remake'u, chociażby epizodycznie, wiadomo. Natomiast od wielu, wielu lat krążyły informacje o tym, że ma powstać film. Film pełnometrażowy, kinowy pod tytułem Zagubiony w czasie, właśnie na podstawie tego oryginalnego serialu i właśnie ze Scottem. Podobno gdzieś tam w pewnym okresie nawet powstawał scenariusz, ale film nie został nigdy zrealizowany. Kochani, powiem wam, że jeżeli chodzi o tego aktora i o ten mój sentyment do lat 80. i 90., to ja naprawdę bym sobie życzył, żeby taki Zagubiony w czasie w wersji kinowej powstał. Byłbym na pierwszym seansie, który by się odbył w moim mieście. No, z chęcią bym to obejrzał, ale wiecie jak jest. Jest tyle pomysłów na produkcje filmowe i rzadko się zdarza, że akurat te najbardziej sentymentalne są realizowane. Czasami się to pojawia, czasami powstają jakieś fajne sequele, ale no, jest jak jest. Moi drodzy, Scotta Bakulę można spotkać czasami na różnego rodzaju eventach dla fanów, gdzie wiecie, podpisuje autografy, gdzie można sobie z nim pyknąć zdjęcie. Czasami gdzieś tam się pojawia, więc trzeba mieć na radarze. Może będzie gdzieś niedaleko kiedyś. Fajnie by było z nim zbić piątkę i zrobić sobie zdjęcie. Dajcie mi znać, jak wyglądają wasze wspomnienia z serialem Zagubiony w czasie. Czy oglądaliście inne seriale z nim, które polecacie? I o kim kolejnym chcielibyście zobaczyć materiał na kanale Alei Gwiazd? To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!